Hello, English learners! Welcome to another episode of Angielski na Poziomie. I'm your host, Korepetycja Patrycja, and today we have a crucial phrase for those who want to ace their FCE exam. Joining me is Magdalena Dams, our expert in Cambridge exams preparation. Psst. FCE, czyli First Certificate in English, znany też jako B2 First, to międzynarodowy egzamin językowy przeprowadzany przez Uniwersytet Cambridge, który jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych i uznawanych certyfikatów językowych na całym świecie. Certyfikat FCE potwierdza zaawansowaną znajomość języka angielskiego na poziomie B2 i uwaga, zdany raz nie traci swojej ważności i nigdy nie wygasa. A wyróżni Twoje CV, umożliwi studia za granicą, zwolni z egzaminów językowych na studiach. Dzięki niemu możesz uczyć angielskiego i w końcu wskoczyć na wymarzony poziom B2. W opisie odcinka znajdziesz link do naszego kompleksowego kursu do FCE, w którym z naszą pomocą zaczniesz przygotowywania teraz, tak by wejść w 2025 rok z przytupem, bo już ze zdanym egzaminem FCE i pięknym certyfikatem B2 w ręku. Hey Magda, it's so wonderful to have you here with us. Correct me if I'm wrong, but didn't you take a Cambridge exam in English yourself?
Hi everyone, thanks for having me. And to answer your question, yes, I did. Back in high school, I was initially preparing for the FCE exam, but decided to go for CAE straight away, which is a Cambridge exam in English at C1 level.
You are the right person in the right place then.
<laughs> Yeah, I've been on both sides. I was a student preparing for an exam, and now I am an English teacher who just loves exam English and has helped many, many, many of you ace their Cambridge exam.
Magda, what is a must-know FCE phrase that one simply has to learn in order to pass their FCE exam with flying colors?
I've given it a lot of thought, analyzed hundreds of past exam papers, and carefully picked for you the phrase "contrary to", which means w przeciwieństwie do. I've seen it in almost every single exam paper.
Yay! Could you give us a few examples of how to use it?
Sure thing. Let's see. How about this one? Contrary to popular opinion, I don't dye my hair.
That's a good one. Let me try one. Contrary to what you might think, exam English is sexy. <laughs> At least to me. <laughs>
It is. I couldn't have said it better myself. Should we move on to the practical part?
We should. You will hear three sentences in Polish. Translate them into English and don't forget to practice your pronunciation with us while you're at it. W przeciwieństwie do moich oczekiwań, nie spodziewałam się, że writing będzie moją ulubioną częścią egzaminu, a teraz zdecydowanie nią jest.
Contrary to my expectations, writing has become my favorite part of the exam now.
Nie pomijaj powtórek, bo inaczej nie zapamiętasz i nie utrwalisz. You know that, right? W naszym kursie FCE powtórek Ci nie zabraknie, bo to aż 105 zadań z kluczem, z którymi wyciągniesz gramę, słownictwo oraz umiejętności słuchania, czytania, pisania i mówienia do poziomu B2. To powtarzamy! Contrary to my expectations, writing has become my favorite part of the exam now. Wbrew powszechnemu przekonaniu, nie musisz uczyć się na pamięć setek czasowników frazowych, aby zdać ten egzamin śpiewająco.
Contrary to popular belief, you don't need to learn hundreds of phrasal verbs by heart to pass the exam with flying colors.
To prawda, nasz kurs trwa 3 miesiące, ale przygotowanie jego programu zajęło nam dużo, dużo dłużej. Dlaczego? Dlatego, że starannie analizowałyśmy arkusze i poszczególne zadania egzaminacyjne, by wyselekcjonować to, co naprawdę jest od Was wymagane na B2, bez zbędnych rzeczy. To co? Powtarzamy! Contrary to popular belief, you don't need to learn hundreds of phrasal verbs by heart to pass the exam with flying colors. Wbrew pozorom nie musisz mówić jak prezenter BBC, aby uzyskać dobrą ocenę z egzaminu z mówienia.
Contrary to what you might think, you don't need to speak like a BBC presenter to get a good grade in the speaking exam.
To też prawda. Posłuchajcie, co napisała Ewa, nasza kursantka po zdanym egzaminie FCE na 173 punkty, Grade B. Jej! Kurs bardzo mi pomógł, szczególnie w części Use of English, która ku mojemu zaskoczeniu z najgorszej części, która zawsze szła mi opornie, po speakingu była moim drugim najwyższym wynikiem. Dziękuję za ten kurs i wszystkie materiały, które pomogły mi uzupełnić i uporządkować wiedzę, poćwiczyć wszystkie typy zadań. Wielkim plusem były również odpowiedzi do zadań, nie tak jak w książkach z arkuszami, gdzie jest tylko prawidłowa odpowiedź, a tu w kursie do każdej odpowiedzi jest też załączone wytłumaczenie, co bardzo pomagało mi zrozumieć swój błąd. Teraz tylko czekam na otrzymanie certyfikatu i z pełną energią i spokojem mogę teraz piąć się w górę na wspólnej wyprawie po C1. Psst, tak, planujemy też kurs do CAE, czyli egzaminu na C1, ale to później, bo teraz powtarzamy całym zdaniem. Contrary to what you might think, you don't need to speak like a BBC presenter to get a good grade in the speaking exam.
Well done, everyone! Zaczynamy przygotowania do egzaminu FCE teraz, tak by w 2025 rok wejść z przytupem, bo już ze zdanym egzaminem FCE i pięknym, uznawanym na całym świecie certyfikatem B2 w ręku.
Ucz się z nami, dwiema nauczycielkami w grupie kursantów w oparciu o sprawdzony plan nauki, z którym egzamin FCE zdały już 102 osoby w poprzedniej edycji. Link do zapisów jeszcze tylko teraz w promocyjnej cenie. Elementów kursu i opinii znajdziesz w opisie odcinka. Tune in next time for more. Bye!